Cześć, tu PiTeRo i zapraszam was na kolejny odcinek Zaorać dziesięć zbóż. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, E A zdecydowało się mi wreszcie pomóc po tym, jak w poprzednich częściach gry oszukiwało mnie i trollowało mnie, a w zeszłym odcinku to właśnie mój przeciwnik został strollowany. I hej! Czemu nie zagrać następnego meczu? Mamy wyzerowane konto w tej dywizji, więc możemy grać na czysto. Więc pomyślałem, zagram sobie mecz tym razem z klubem z Ekstraklasy, czyli naszym teamem ekstraklasowym i wezmę strój Barcelony, bo czemu nie? Przecież Barcelona w tamtych czasach była bardzo fajna, grali taki efektowny futbol, był tam Ronaldo, był Rivaldo, więc czemu by tą moc tych, tych gwiazd nie przenieść na rolników? Ale potem, potem zobaczyłem, że mój przeciwnik też pomyślał, o, zagram sobie tiki-takę i miał zarąbisty skład hiszpański. Żartowałem, nie był zarąbisty, po prostu był jakiś losowy hybrydański, tak? Hybrydański? Czy to w ogóle jest słowo? Nie mam pojęcia, gramy.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Kwan Cho.
Czekaj, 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 czekaj. Co? Powtórz jeszcze raz, bo chyba nie dosłyszałem. Czy ja go czasem nie załatwiłem w poprzednich odcinkach? Sprawdźmy, jak to było.
Growth is king.
Więc tak, postanowił ściągnąć swojego złego brata bliźniaka. Czy mam się bać? Czy mam się cieszyć? Nie wiem. Może chcą mnie porwać, może chcą mnie wykorzystać w tym momencie. Jestem zaniepokojony, jestem wkurzony, ale moi piłkarze wiedzą, co robić w tym momencie. Wiedzą, że trzeba grać na najwyższym poziomie. Dobra, starczy, wyłącz tą piosenkę, że nie ma żadnego napięcia. Po cholerę w ogóle to było włączane. No, fakt, fakt. Przegrywam zero do jednego, co z tego? Co z tego, że przegrywam zero do jednego? Tragedii nie ma. Jak wiecie, się nigdy nie poddaje, rolnicy się nigdy nie poddają, rolnicy szarżują, rolnicy stwarzają okazję. No, w tym momencie bramkarza nie pokonują, ale za chwilę będą mieli kolejną okazję i kolejne strzały będą padały, jak niby z armaty. Yy, nieważne, będziemy strzelać bramki, tak? Więc teraz, kiedy już zremisowałem, mam właściwie już grę pod kontrolą, powinienem narzucać swój styl gry. Powinienem kontrolować piłkę. Ale nie, będziemy dalej strzelali bramki, będziemy dalej kontrolowali, będziemy dalej napieprzali ile wlezie, bo rolnicy dzisiaj orają pole i nie chcę być w skórze moich rywali. I mój język polski, składnia wyrazów też nie chce być w skórze mojej. Właściwie ja nie chcę być w jej skórze.
Ach, kogo to obchodzi? Jedziemy dalej. I zaaplikowałem moim rywalom jeszcze więcej analnej destrukcji, kiedy to Szymon Pawłowski strzelił bramkę na trzy do jednego i podwyższył wynik spotkania na trzy do jednego. Ja nienawidzę być przerywanym w połowie zdania, no co za maniery, co za brak wychowania, no. Ja to muszę się poskarżyć chyba waszym rodzicom, bo tak nie może być. Więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do następnego spotkania rolników. Więc zaczął Henry Oyama! Prawdziwa ściana! Następnie dostałem Nagrodę Nobla!
Chłopie, to bardzo ciekawa sprawa.
No wiem, wiem.
Żartowałem, przecież przed chwilą straciłeś gola, Mendo.
Orzesz ty kur... Kontynuował Henry Oyama! Prawdziwa ściana! Sędzia podyktował rzut karny! Arek Piech salutuje! A ja wszystko dopisuję, mimo że wszystko widzicie i jesteście chyba na tyle mądrzy, że nie potrzebujecie narratora, ale wiecie, musi być napięcie, musi być ja. Ja w sumie beze mnie to to by nie było, po co bym to tworzył, jeżeli bym nie, nie gadał do was, nie? Po co ja w ogóle to mówię? Jedziemy dalej. Więc Arek Piech strzelił gola na cztery do jednego, a potem Henryk Oyama Prawdziwa ściana! Strzelił gola na pięć do jednego. I to chyba było za wiele dla mojego przyjaciela, który postanowił powtórzyć wyczyn swojego poprzednika i dumnie wyjść. A to zapewniło mi kolejne trzy punkty i pewne przebieżki w lidze dziewiątej. W sumie to zagrałem dwa mecze, których nie zakończyłem, więc może do trzech razy sztuka i zagram kolejny mecz, bo czemu nie? I w tym momencie czekały na mnie derby. Derby County, tak, bo mój przeciwnik miał cały zespół Derby County. Ale uwaga, uwaga. Coś mi tu nie pasuje, nie, nie ma tutaj Rasiaka, gdzie jest najlepszy strzelec Derby County w historii? Grzegorz Rasiak, god damn! Wiem, że lubicie czytać streszczenia książek, a nie pełne lektury, więc ja też mam dla was streszczenie mojej lektury, mojego spotkania. On zaczął, to nie ma znaczenia, Dani strzelił, skoczyłem w bajorko, buraki w siatce, kosa w żebra, to tylko gol pocieszenia. A potem padł najwolniejszy gol w historii piłki nożnej. Więc wygrałem pięć do trzech i miałem już dziewięć punktów po trzech meczach i czekały na mnie tylko cztery punkty, żeby awansować do dywizji numer osiem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Mówię dla was PiTeRo, lajkujcie, subskrybujcie i <laughs> peace out. Dawno tego nie mówiłem.